Dobry wieczór, witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Rozpocznę fragmentem z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 22 i wersety od 34 do 40. Gdy faryzeusze posłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. Kochani, dzisiaj chciałbym, aby taki rozpoczął się krótki cykl składający się z 10 podcastów, ponieważ chciałbym porozmawiać na temat 10 przykazań. Co prawda fragment, który przeczytałem, nie wymienił tych 10 przykazań, natomiast tutaj wyraźnie Pan Jezus wymienił dwa przykazania, pierwsze najważniejsze i drugie, ale właśnie powiedział, że na tych przykazaniach jest oparte właśnie całe prawo i prorocy. Jakiś czas temu nagrałem już taki krótki podcast na temat 10 przykazań, można go odsłuchać. Natomiast dzisiaj chciałbym, abyśmy troszeczkę bardziej rozwinęli każde z tych przykazań, które jest opisane na przykład w drugiej księdze Mojżeszowej, inaczej księdze Wyjścia. I chciałbym właśnie, poczynając od dzisiaj, abyśmy zajęli się przez następne 10 odcinków tymi tak zwanymi 10 przykazaniami. Możliwe, że zastanawiacie się, no to którą wersję wybiorę, czy jako protestant tą protestancką, a może jednak przychylę się do tej katolickiej wersji. Chciałbym przychylić się, i tak zrobię, do wersji, która została zapisana w Piśmie Świętym. Dlatego każdego dnia nie będę ich numerował, tych przykazań, natomiast przeczytam ten fragment z Pisma Świętego, właśnie z drugiej Księgi Mojżeszowej, z Księgi Wyjścia, i od 20 rozdziału, od pierwszego wersetu po kolei do samego końca, tam Pan Bóg dał Mojżeszowi te przykazania. Do tego końca omówię werset po wersecie. W samej Biblii nie mamy wprost napisane. Pierwsze przykazanie to jest to i to. Drugie przykazanie to jest to i to. Nie mamy takich numerów przy poszczególnych przykazaniach. W Biblii mamy numery, nazywamy je rozdziałami, które zostały nadane dużo, dużo później, już po zakończeniu spisywania całej Biblii. Następnie znajdziemy jeszcze numery, czyli tak zwane wersety, i one jeszcze później zostały nadane.
Kochani, ja zacznę, tak jak wspomniałem, Księga Wyjścia, 20 rozdział i dzisiaj przeczytam pierwsze trzy wersety. Wtedy wypowiedział Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Kochani, to jest przykazanie, które Pan Bóg dał Mojżeszowi, aby ten przekazał to ludowi Izraela. Pytanie jest takie może na początek. Jeżeli to są przykazania od Boga do Mojżesza, który ma przekazać je ludowi Izraela, to czy te przykazania w ogóle nas obowiązują? A może one dotyczyły tylko i wyłącznie ludu Izraela? Jakbyśmy uważnie czytali oczywiście całą Biblię, to zobaczymy, że na te przykazania powoływał się Pan Jezus, wspominał o nich, nauczał na podstawie nich, a niektóre z tych przykazań można powiedzieć, że jeszcze wyśrubował, tak dokręcił śrubę i podniósł poprzeczkę niesamowicie. Niektórzy twierdzą, że rzeczywiście te przykazania obowiązują jak najbardziej chrześcijan, ponieważ są zapisane w Nowym Testamencie również i posługują się tutaj fragmentem z Ewangelii Świętego Marka, 10 rozdział i wersety od 17 do 22. Może też to przeczytam. Gdy wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu odpowiedział: nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: jednego ci brakuje, idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Niektórzy uważają, że właśnie wypełnienie tych przykazań, tych 10 przykazań, bo na to wskazywał między innymi Pan Jezus, da nam warunek właśnie zbawienia. Natomiast czy to jest tak, że jeżeli będziemy przestrzegać 10 przykazań, to właśnie mamy pewność, że osiągniemy zbawienie? No, jak będziemy czytać, to zbawienie mamy przez wiarę. Wiarę w Jezusa Chrystusa. Bóg okazuje nam je z łaski. No więc po co nam są te przykazania? W innym fragmencie w Nowym Testamencie możemy przeczytać, że ten, kto miłuje Boga, przestrzega Jego przykazań. Więc z całą pewnością przestrzeganie przykazań Bożych, których przykazań? No tych, które są zapisane w Piśmie Świętym, pokazuje, że my rzeczywiście kochamy Boga. Ale czy one mogą zagwarantować nam zbawienie? Kochani, zbawienie mamy z łaski od Boga, przyjmujemy przez wiarę, przez to, że Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu za mój grzech.
Ojciec przyjął tą ofiarę i wzbudził go trzeciego dnia z martwych i to oznacza, że On pokonał śmierć. Jeżeli w to uwierzę, to będę miał zbawienie. Natomiast z całą pewnością przykazania są po to, aby pomóc mi zrozumieć, kim jest Bóg, co ode mnie oczekuje. Z całą pewnością też pokazuje właśnie, że kocham Boga i chcę Jemu się poddawać. Dobrze, w takim razie, co może oznaczać to przykazanie, od którego zaczął się cały dekalog? Ja jestem Pan Bóg Twój, który Cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Tutaj wskazuje Pan Bóg właśnie, że On jest Bogiem. On jest jedynym Bogiem i chodzi tutaj o tego Boga, który wyprowadził lud izraelski z Egiptu właśnie z niewoli. Dalej jest napisane, nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. O co tutaj chodzi? Bóg wyraźnie zaznacza, że On jest jedynym Bogiem, jedynym Bogiem i tylko Jemu można oddawać cześć. Bóg nie zgadza się i nie dopuszcza do tego, abyśmy czcili innych bogów, albo żebyśmy sobie wymyślali innych bogów. W tamtych czasach naprawdę było wielobóstwo, różne narody miały różnych bogów, których sobie tam nazywano, na przykład Dagona, były różnego rodzaju Aszery, Baal. Dzisiaj również jest wiele nacji, które ma różnych bogów, ale Bogu też nie chodziło o to, aby nie czcić wielu bogów, żeby nie trwać w tak zwanym politeizmie, ale też chodziło mu o to, aby nie czcić innego Boga, nawet jednego. Przypuśćmy na przykład dzisiaj Buddę czy Allaha, bo Bóg chce, aby czcić tylko jednego. I buddyści, i islamiści, muzułmanie mają jednego Boga, ale to nie o to chodzi, że my mamy czcić jednego Boga. My mamy czcić jednego, ale konkretnego Boga. Tego Boga, który wyprowadził właśnie lud izraelski z Egiptu. Nie możemy sobie też dokładać innych bogów i na przykład uważać tego Boga, który wyprowadził lud izraelski z Egiptu, za najważniejszego, a na przykład mieć pomniejszych innych bogów. Bóg też na to się nie zgadza. On chce, abyśmy tylko i wyłącznie oddawali cześć Jemu i żebyśmy stawiali tego Boga zawsze na pierwszym miejscu. Możliwe, że niektórzy się zapytają albo ich to zdziwi, no ale przecież jest jeden Bóg tak naprawdę, ale my sobie go różnie nazywamy. I są takie teorie, że Bóg na przykład buddystów czy muzułmanów to jest dokładnie ten sam Bóg, czy oczywiście Bóg Izraelitów to też jest przecież ten sam Bóg, tylko inaczej go nazywamy. No nie, no tak nie jest. Bóg, ten, który stworzył niebo i ziemię, Pan panów i Król królów, jest tylko jednym i jedynym Bogiem.
I On ma oczywiście wiele imion, ale to nie jest ten sam Bóg, co na przykład buddystów, to nie jest ten sam Bóg, co Bóg Żydów, czy to nie jest ten sam Bóg, co Bóg muzułmanów. I tak usłyszeliście, Bóg chrześcijan, a Bóg Żydów to nie jest ten sam Bóg. Rzeczywiście Bóg Żydów wyprowadził ich z Egiptu i Bóg chrześcijan również wyprowadził Żydów z Egiptu. Natomiast Bóg chrześcijan ma syna. Ten syn ma na imię Jezus. Jest to Jezus Chrystus. Więc Bóg chrześcijan ma syna. Zapytajcie się teraz Żydów, czy ich Bóg ma syna. Z całą pewnością odpowiedzą, że nie. Więc skoro mój Bóg jako chrześcijanina ma syna, Jezusa Chrystusa, a Bóg Żydów nie ma syna, to to nie może być ten sam Bóg. Dokładnie to samo, jeżeli chodzi o muzułmanów. Ich Bóg też stwierdzą, że wyprowadził lud Izraela z Egiptu, natomiast ich Bóg nie ma syna, a mój ma. Więc to nie jest z całą pewnością ten sam Bóg. Izraelici od samego początku wiedzieli i tak wierzyli, że rzeczywiście jest jeden Bóg, ale wyrażali go w liczbie mnogiej, Elohim. Co to oznaczało? To oznaczało, że rzeczywiście jest jeden Bóg, ale on ma liczbę przynajmniej 3+. Bo jak już kiedyś wspominałem, w języku hebrajskim mamy liczbę pojedynczą, liczbę podwójną i liczbę mnogą. I to słowo Elohim właśnie jest użyte jako ta liczba mnoga, czyli coś, co jest 3 albo więcej. Z całą pewnością byli o tym przekonani Żydzi, że Bóg jest Bogiem Ojcem, wiedzieli o Duchu Bożym, który jest Bogiem i wiedzieli o tym, że ma przyjść Mesjasz, który właśnie będzie pochodził od Boga. Więc trójjedyność Boga dla Żydów generalnie była do przyjęcia i można powiedzieć, że była im znana. I oni w takiego Boga wierzyli, że taki właśnie Bóg istnieje. Niestety, kiedy przyszedł Mesjasz, właśnie ten od Boga, oni nie uwierzyli, że On przyszedł już i jest również Bogiem. Tym samym odrzucili to pierwsze przykazanie i dalej wielbili sobie Boga, którego sobie wyobrazili, ale nie tego Boga, który jest Bogiem faktycznym. Niestety złamali pierwsze przykazanie i tym samym może i wierzą w część tego pierwszego przykazania, czyli Boga, który wyprowadził ich z ziemi egipskiej, z domu niewoli, ale już traktują teraz tego Boga zupełnie jako innego, ponieważ Bóg posłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który jest Synem Bożym i dawał o tym świadectwo. A jeżeli Jezus jest Synem Bożym, tym samym jest też i Bogiem. Jednym oczywiście Bogiem, tym samym Bogiem co Ojciec i Duch Święty. Kochani, to jest pierwsze przykazanie, które jest zapisane w tym tak zwanym dekalogu. Pan Jezus powiedział, że właśnie jest jeden Bóg, słuchaj Izraelu, jest jeden Bóg i ty będziesz Go miłował z całego serca, z całego umysłu, z całej myśli swojej. I to jest największe przykazanie. Największym przykazaniem jest to, że my musimy poznać naszego Boga, kto jest tym Bogiem i Jemu tylko cześć oddawać, postawić Go na pierwszym miejscu i poddać się Mu w zupełności, poddać się Jego słowu. Niejednokrotnie Bóg zadziwia, mnie bardzo zadziwia. I tak jak Hiob kiedyś mówił, znałem Cię, Boże, tylko ze słyszenia, dzisiaj Cię poznałem. I rzeczywiście moje wyobrażenia przez lata na temat Boga było różne, ponieważ słyszałem o Bogu. Ale kiedy zacząłem poznawać Boga, kiedy zacząłem czytać Słowo i rozważać je, poddawać się pod to Słowo, to wtedy poznałem tego prawdziwego, jedynego Boga. I dzisiaj wiem, komu oddaję cześć. Jednemu Bogu. I nie mam innych bogów oprócz tego, którego właśnie poznałem, a którego przedstawiło mi Pismo Święte. Kochani, jutro kolejne wersety, kolejne od 4 wersetu 20 rozdziału Księgi Wyjścia będziemy czytać jeszcze bardziej ciekawe informacje, rzeczy, no i z całą pewnością rzeczy, o których wiele osób nigdy tak nie myślało, nie patrzyło na to, a to wszystko opisane jest w Piśmie Świętym. Na koniec tylko dodam, zajmuję się i czytam to, co jest wypisane w Piśmie Świętym. Nie na zasadzie jakiegoś zestawienia 10 przykazań ustanowionego czy wymyślonego, zaakceptowanego przez Kościół rzymskokatolicki czy przez jakiś inny Kościół protestancki. Skupiam się tylko i wyłącznie na Piśmie Świętym, aby właśnie omówić to, co Pan Bóg przekazał na tych kamiennych tablicach właśnie Mojżeszowi. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy. Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.